Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello.pl. Przychodzę dzisiaj do Was z modelem o nazwie Classic Joy. Występuje w wielu bardzo ładnych kolorach, ciemnych, jasnych, z odrostami. Pokażę Wam je na końcu, ale zacznę od tego, jak ten model wygląda. Classic Joy to klasyczny bob z grzywką. Fajne, sypkie włosy plus grzyweczka, która zawsze będzie opadała, no bo tak jest doszyta. Czepek od środka wygląda tak. Jest elastyczny, przewiewny, tutaj na dole jak zawsze ma regulację obwodu głowy na gumce, a tu z przodu ma tak zwaną łezkę, czyli wicherek. Dzięki temu fragmentowi mikroskóry włosy na górze bardzo ładnie się układają i tutaj zawsze będzie prześwitywała jakby naturalna skóra. To super naturalnie i ładnie wygląda. Producentem tego modelu jest niemiecka firma Gisela Mayer. Występuje naprawdę w wielu kolorach. Nie jestem w stanie Wam tutaj wszystkiego przymierzyć, ale przynajmniej pokażę. Na głowie mam kolor L12, to taki naturalny, przyjemny brąz. Natomiast występuje na przykład w dwóch innych brązach, troszkę jaśniejszych, przy czym jeden ma odrosty, a drugi nie. Ten jaśniejszy z lekkim odrostem ma numer koloru, uwaga, czytam, 8, 27, 26 plus 8. A ten kolor to sama nie wiem, czy to jeszcze blond, czy już brąz. Jest bardzo przyjemny, naturalny, z refleksami, ale bez odrostów. I ten kolor to 10, 16, 27 plus 10. A za momencik blondy. A ten chłodny blond z odrostami to numer 14, 23 plus 14. Porównam Wam go z czterema innymi kolorami. Bardzo podobny kolor, różni się głównie odrostami. Moje odrosty są chłodne, a w tym modelu są ciepłe. I ten z ciepłymi odrostami to numer 23, 1001, 14 plus 14. Ciepły blond, a w każdym bądź razie cieplejszy niż mam na głowie i cieplejsze odrosty, zobaczcie. Kolor LR 14 88 H plus 8. Ciepły, naturalny blond, ale bez odrostów. To jest kolor L 16 25. Ciepły, ciemny blond, także bez odrostów. Kolor 20 25 14.
Dla miłośników kolor czarny, czyli 1B, a za chwilę porównam Wam go do brązów. Bardzo ciemny brąz z delikatnymi refleksami mahoniowymi. To kolor 4x6. Ciemny, głęboki brąz z kasztanowymi, delikatnymi refleksami. Tak wygląda. A ten kolor się nazywa L8. A to jest kolor śliczny, rudo-truskawkowy i ten Wam przymierzę, bo po prostu petarda. LG 130 plus 8 wygląda właśnie tak. Bardzo fajne, sypkie i naturalne są włosy, a dzięki temu, że mają grzywkę, to te boki nam nie przeszkadzają w codziennym życiu. Często pytacie o wielkość czepka, bo mimo że jest rozciągliwy, jak Wam pokazywałam, to nie jest to idealnie uniwersalny rozmiar. Ten model będzie pasował na głowę od 54 do 57. Myślę, że na 58 może być już taki troszkę obcisły. Ja mam rozmiar głowy 56 i pasuje mi znakomicie. Jeżeli model Classic Joy Wam się podoba, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego wigello.pl. Możecie nas także odwiedzić osobiście w Poznaniu, ale jeżeli nie lubicie zakupów przez internet, jeżeli macie daleko do Poznania, to do nas zadzwońcie. Z nami wszystko przez telefon można załatwić. Namiary na nas, czyli telefon, jest nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. Odpowiem jeszcze na często zadawane pytanie, czy jeżeli perukę kupicie na odległość, czyli przez internet albo telefonicznie, to czy można ją zwrócić? Tak, można ją zwrócić. Jeżeli nie pasuje, to możecie nam ją odesłać, możecie u nas wymienić na inny model i macie na to 2 tygodnie.